Z tej strony Blanka. Dzisiaj nagrywamy pierwszy odcineczek z challenge, nazwijmy to, że trzeba przetrwać. Tu są takie rekiny różne pływają wokół nas i po prostu tutaj musimy przetrwać. Ogólnie to jest bardzo fajna gra, polecam wam ją. Jak będzie koniec odcinka, to ja wam powiem. I moim celem jest zbudowanie willi, ale wiem, że w tym odcineczku nam się to nie uda. Nie uda nam się to. Więc zrobimy to po prostu seria jest taka. Będziemy to nagrywać, dopóki nie zrobimy tej willi. Teraz trzeba mieć bardzo dużo rzeczy, żeby jakoś się zbudować tą willę, bo patrzcie, tutaj trzeba kupować różne takie leki, nie leki. Ja sobie tutaj kupię właśnie takie leki i plecaczek, bo odblokowałam coś nowego. Co to? Co to jest? Zobaczmy. Nie. Co to? A postawię tu. <gasps> Nie, nie, nie! Dalej muszę to złowić! Złowić, złowić! Gdzie to? Gdzie to? Dalej. Czekajcie, bo tu zauważyłam, że... Chodź tu. Mam. To jest rzadkie bardzo. Nie, skończyła mi się wędka. I zaraz wejdziemy do wody. Do wody wejdziemy sobie, zaraz zrobimy wędkę, żeby się tutaj coś działo. Tu są rekiny. Nie, się boję, że mnie zeżre. Jednak zrobimy chyba tą <laughs> wędkę, bo no wiecie, no ja się boję, bo jak zginę, to zaczynam od nowa wszystko. Od nowa wszystko, nie mam nic. Zaczynam dosłownie od nowa, więc no nie chciałabym tak. Już mam bardzo dużo rzeczy tutaj, bo ja tutaj w to grałam już dzisiaj tak z godzinkę. No i polecam wam tą grę, link zostawiam wam w opisie. No. I to w sumie wszystko, co chciałam wam powiedzieć. I sobie zaraz wam pokażę rekina. Dobrze, zobaczymy, czy mi coś zrobi. Nic mi nie robi. Nie, nie. O. Dobra, dawaj. Rozproszymy go. Żeby coś się działo. O, weźmy. Mam to.
Dobra, weźmiemy sobie to. To. No i weźmiemy to. To było tyle na dziś. Dziękuję Wam, że to oglądaliście i pamiętajcie, że link zostawię Wam w opisie na tą grę i nie zapomnijcie zalajkować, no dla chętnych. A jak ktoś lubi mnie, jest mało takich osób, ale może ktoś mnie lubi, to zasubskrybujcie kanał, jeśli chcecie. No i teraz sobie skończymy ten odcinek. I dzisiaj było tylko łowienie takich rzeczy potrzebnych. No i ja się z wami żegnam, więc pa pa. Pa pa.